System zarządzania należnościami. Rozważna firma pomaga uzyskać zapłatę za faktury przy zachowaniu dobrych relacji z klientami. Agata odpowiada za sprzedaż i jest w tym naprawdę dobra. Niestety brakuje środków na rozwój firmy, bo klienci nie płacą w terminie. Witold od dwudziestu lat robi to, co lubi. Ma stałych klientów, ale kiedy przypomina im o zaległych fakturach, dziękują mu za współpracę. Ryszard prowadzi biuro architektoniczne. Chciałby mieć nad wszystkim kontrolę. Jest bardzo zajęty. Nie ma czasu myśleć o przeterminowanych fakturach i upominać się o należne mu pieniądze. Wszyscy mają ten sam problem, który uniemożliwia im osiągnięcie tego, czego pragną. Ich klienci nie płacą wcale lub z dużym opóźnieniem. A Agata, Witold i Ryszard marnują czas na ciągłe upominanie się o spłatę zaległych faktur. Jest rozwiązanie. Proste, bezpieczne i tanie. System zarządzania należnościami. Rozważna firma pomaga uzyskać zapłatę za faktury przy zachowaniu dobrych relacji z klientami. System wysyła przypomnienia o płatnościach i określa prawdopodobieństwo uzyskania szybkiej zapłaty od klienta. Sprawdza wiarygodność i kondycję finansową kontrahentów. Pomaga w odzyskiwaniu długów na drodze windykacji polubownej, a w razie potrzeby także sądowej. Uwaga! Z systemu można korzystać także bezpłatnie. Zapoznaj się z nim, załóż darmowe konto i ciesz się kontrolą nad swoimi finansami.